Było. Na święto mnie nie było. Teraz jestem. Sorry, że mnie w święta nie było. Inne rzeczy do robienia miałem. Kurde. To co, dobijemy do tego tysiaczka dalej? To będzie krótki film. Może. Cicho. Pokazuję mi, że da się inaczej. Ogólnie ja wam nie mówiłem, ale wprawdzie to dostałem promkę od pewnego youtubera. Powinniście wiedzieć, od kogo promkę dostałem. On to nie jest jakiś duży youtuber. Lubi i Edgara. I boję się, że zostanie zabity. Sygiemki nie puściłem. Ale proszę. Da się, da się.
Back on the grind.
Poczekaj, szukam sprayu. Czekaj, ja nie mam żadnego sprayu. Szkoda, że nie mam. Kurde, Z to fajna jest. Jeden takie, drugie jest Sigma. Lecę dalej. Skała Belle. To nie jest jakaś stara mapka. To jest dosyć nowa. Powstała po pojawieniu się ponownym skrzynek.
Boksów. No. Super box. Spierdalaj, Emz. Emz. Spierdółkaj, Emz. Tu nie Emz, tylko Max. Sorry. To jest jeszcze raz. Mam ulta. Będę się ratować ultem. Kur... Uuu. Żyje, telefon żyje. Nie wiem, czy słyszeli. Kurczę. Ach, braciszek nagląda ludzkie. Dziś Sylwester. Ja wam życzę spełnienia wszystkich tych, jak to się nazywa, wszystkich postanowień noworocznych. Życzę wam nie przez... Ponieważ... I oczywiście życzę wam nieprzespania północy. To jest bardzo ważna godzina. Wtedy się najczęściej bierze, jak to się nazywa? Postanawia życzenia, postanawia postanowienia noworoczne. Idealnie. Ej, przecież mi zacięło, okej, ale ja biłem Nitę, zanim mi zacięło. Niemożliwe, żeby przegrał. Żebym deadnął, a ona nie dostała obrażeń w ogóle. Skoczyłem na nią, obrażeń nie dostała.
Kurde, co? Ej, ale na serio, what? Tu byłem, ona była tu? Przy ścianę. Nie wiem, będziecie musieli zobaczyć. Ona jest cheaterką. No, tu tak samo. Czekaj. Zobaczę, czy. Poczekaj. Przegrasz, kurczę. Patrzę powtórkę. A, to nie ta. To nie z tego powtórka. Kurde, no, ale tam było widać, że ja nie powinienem dostawać obrażeń, bo przez ścianę to leciało. Dokładnie przez kaktusa, a przez to też w sumie nie. No co? Z ult mi chciał w to wskoczyć. U, ja pidy. Mi ult się zepsuł. Ona jeszcze mnie tak strzeliła. Była tu? Tak mnie strzeliła. Mi się ult oczywiście zepsuł. No. Prezencik mi jakiś dobry dajcie, proszę. Te prezenty były dobre. Teraz no są słabe. Przez co? Nie wiem. Ale coś się osłabiło. Jak ktoś do mnie skoczy, to ja.
Kurwa. Ej, ale jak i nie dednęłem, tu Nita we mnie strzeliła. Było to widać. Tu, ja tu stałem i to tam. Gdzie się nie... Co kurwa? Czy ta bomba nie miała prawa mnie trafić? Nie wiem, albo on ma jakieś cheaty, albo teraz zepsuli Dynamike'a i ma większą bombę. Nie wiem, dokoksili Dynamike'a, jak widać. Bo ma większy atak bomby. Czy większy wybuch jest od tej bomby niż był wcześniej. Zabijcie Dynamike'a, to ja będę bezpieczny. Dzięki. Najważniejsze jest, żebym nie zginął, dlatego idę najpierw kampić tu w trzy krzaki. Proszę, zabijcie Dynamike'a, bo to będzie dobre. Kiełek. Kieł. Ciągle mi się myli. Whatever. Proszę no. O, kur. Ale coś to było. Słabe. Mam Franka? Nie pamiętam już, no nie. Oczywiście, że nie. Na kogo? Franka będę odblokowywać. Tu mam. Na to zostawię Emz.
Mam nadzieję, że Franka trafi gdzieś. Bo nie chce mi się na niego zbierać, a wiecie. Też nie potrzebuję zbytnio. Ja potrzebuję go, bo tu nie mam czym grać. O, proszę. Jeszcze muszę pomagać. Oczywiście tu sobie ustawić, bo mam coś, mam ogólnie podgląd, która minuta jest, bo ja nie montuję. Mam podgląd. No i czasem mi ten podgląd wchodzi. A następną sygiemkę puszczę, obiecuję wam. Teraz chcę się trochę pofleksować tą. Żeby mnie trafić, trzeba tu stać. Albo jak. Kurczę. Sorry. Moja wina. Muszę to zrobić, choć mi się nie chce. Jak tego nie zrobię, jestem noob. Kurwa. Kurwa, ty. Sorry. No i tak nic nie zrobię. Ale no nie mogę nawet przeklinać, bo nic nie zarabiam. Oczywiście. YouTube, YouTube, YouTube. Nie zarabia się nic, jak nie ma się przynajmniej 1000 subów. Nawet jak ma się podpiętą kartę kredytową. Chciałem PaySafeCard podpiąć. Zepsuli mi.
Co? Na hita? Jak ja miałem ponad 300. Było to widać, że miałem ponad 300. Jump. Kurwa, znowu zostałem z tymi trzema. Nie, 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 nie. Nią biorę. Bo ogólnie dedenę jak nie będę miał na daleko. Poko jest tu taki sam. Czemu Fortnite jak to Brawl Stars? Ja jestem chociaż normalna nazwa Polski Brawler. Jestem The Polish Brawler TV. Kurwa, zapomniałem, że ten swój króciutki ataczek. O. Jeszcze mu. Jednak ma długi. Oj, kurde, miałem zgiemkę. Obity jest, obity jest. Jeden na jednego. Kurczę. Jeszcze to tu wieżyczka przeszkadzała, to nie mogłem na otwarty wychodzić tu. To musiałem na zamkniętym siedzieć. I na zamknięciu się bić. O, dwóch naraz. A. Nie, to było to zaraz po 2024, po ogólnie zaraz po tym żarcie.
Sigma. Ogólnie w 2024 nie wiem, czy wtedy Sigma. Ale zaraz po ogólnie 4 stycznia o godzinie pierwszej wprowadzili to. No, dwie osoby z gemkami są. Czekam na kogoś. Gonimy cię. Nie popatrz się, Bobasie. Bobasie, nie popatrz się. <laughs> Nie popatrz się, Bobasie. Zapewne tamten już płacze. Mnie nie obchodzi to, że płacze. Każdego wyjaśnię. Nie jest łatwo wbić 1000. Dla mnie. Czemu mam rzadkość i najwięcej puszek? Najlepszy jest ogólnie. Co tu mam od Gdzie ja mam? To doktora. Edgay ma przecież doktorat. Nie, tu. Ender nie będzie. To jest śmieszne. Za to dam... Za Sigmę dam lagi. Widzisz, lagami cię pokonałem. Widzisz, ej, ej, widzisz, ej? Lagami cię pokonałem, ej. Zrobiłbym pioseneczkę. O.
Udaję, że jestem nubem. Nie wiem, dlaczego działa ult.
CEO of Brawl Stars.
Wach. Udaję, że Loser. Kurde, ale bo ten mnie otruł. Ale Szelka to loser. Ona sama się prosi. Tak samo ty się sam prosisz. O naukę. Dobra. Brawo. Dwa razy dotknąłem.
CEO of Brawl Stars.
Proszę no. Kurde, legenda by mi się. O, ikonka. Co? Tak! Berry! Kontynuuj. Jeszcze dwa gemy, i będę mógł kupić sobie spray. Dobra. Jeszcze dwa gemy, ja będę mógł sobie te spray kupić. To jest mój wymarzony spray. Zety.
B. Nie pierwszy raz z Barleyem, ale znam go. Wiem, jaki ma atak dosyć. Więc to jeszcze sprawdzę misję. Napad. Nie ma. To ciebie biorę. Zadyma. Koszykowa jest fajna, ale nie dla mnie. No, to jest bardziej wersja cukrowa.
Art is pain.
Kurczę, zablokowałem się na ściance. Tam jak coś jest.
Very nice to meet you. Sparkle. Yummy. What a dummy. Art is pain. Salty, sour.
Kurwa, czemu akurat to ja? Już on miał piłkę. Kurde, już 30, nie no.
Candy is my What a colorful
Jeszcze. Nita jest głupia. Ta Nita jest głupia.
Here comes an extra scoop of very sugar.
Brawo, Alpha Kid.
Let's melt your hopes.
On sam się wep... No. Kurwa.
War is my canvas. Time to doodle.
Brawo, Alpha Kid. Ja nikogo nie... No. Najwięcej killi miałem. Ej, dosłownie mam te same statystyki w killach i śmierciach, co Nita. Jak on... To, że strzelił dwa razy, to... Dobra, pa. Jeszcze raz życzę spełnienia wszystkich postanowień noworocznych i żegnam.